Cześć, ja mam na imię Marek i witam Cię na moim kanale. Niedawno dostałem pod jednym z filmów komentarz, w którym była prośba o to, żeby nagrać jakiś materiał na temat dobrego CV, na temat tego, jak według mnie wygląda dobre CV, więc w dzisiejszym filmie postaram się na to pytanie odpowiedzieć. Więc pierwsza sprawa, zanim w ogóle zaczniemy mówić na temat CV, jest taka, że ja mogę na ten temat mówić z perspektywy osoby, która ocenia już CV po pierwszej selekcji robionej przez osoby z działu rekrutacji, bo ja zajmuję się tą częścią techniczną rekrutacji, tak? Jestem osobą, która przepytuje pod względem technicznym kandydatów, więc oczywiście dostaję już w jakiś sposób przefiltrowane te zgłoszenia. Także taki pełny obraz możemy dostać dopiero, jeżeli uda mi się zaprosić do tej rozmowy jakąś osobę, która pracuje właśnie w dziale HR, w dziale rekrutacji. Jednak oczywiście również ode mnie zależy, czy dany kandydat jest oceniany pozytywnie i możemy go przyjąć na rozmowę, czy nie. Także również mam jakieś swoje zdanie w tym temacie i właśnie o nim postaram się dzisiaj opowiedzieć. Postaram się powiedzieć, na co ja zwracam uwagę, kiedy patrzę na CV, które już do mnie przyszło, więc miej na uwadze, że są to już CV, które przeszły jakąś wstępną selekcję, ewentualnie w jakiś sposób zostały wybrane już przez kogoś innego, a z mojej strony sprawa polega na tym, żeby po prostu ocenić, czy w ogóle warto taką osobę zapraszać, czy pod względem tego, co się znajduje w CV, będzie o czym rozmawiać. Więc pierwsza rzecz, myślę, że najważniejsza, która tak naprawdę bardzo często buduje mi w ogóle jakieś tematy rozmowy, jakąś ścieżkę rozmowy, to jest opis tego, co robiliście w poprzednich firmach, czy w jakichś poprzednich projektach. Bo jeżeli dostaję CV kandydata, w którym są tylko wyszczególnione kolejne firmy, ewentualnie są dwie, trzy technologie napisane i nie wiem, czy ten kandydat na przykład tam zajmował się, nie wiem, łataniem bugów, albo wprowadzaniem nowych, nowych feature'ów, albo wdrożeniem aplikacji, albo w ogóle sprzedażą tej aplikacji, albo na przykład szkoleniem użytkowników, no to ciężko złapać tutaj jakiś temat do rozmowy, czy ciężko wymyślić jakiś temat do rozmowy, zanim jeszcze się z tym kandydatem spotkamy i tak naprawdę ciężko już zbudować jakiś pierwszy taki wizerunek takiej osoby, bo jeżeli ktoś mi napisze jednym, dwoma zdaniami, że na przykład zajmował się na przykład utrzymaniem i wdrażaniem takiej aplikacji, no to już wiem mniej więcej, w którym kierunku ta rozmowa będzie szła. I jest to dla mnie bardzo cenna informacja, bo ja bardzo lubię prowadzić rozmowy, które wynikają z jakiegoś kontekstu, które łączą się z tym, co kandydat robił wcześniej, łączą się z tym, jakie projekty robił i w jaki sposób wcześniej pracował, jakie ma doświadczenie, bo bardzo rzadko moją rozmowę opieram po prostu o pytania takie związane z kolejnymi punktami z technologii, z jakimiś suchymi zagadnieniami. Zawsze swoją rozmowę staram się prowadzić w taki sposób, żeby nawiązywać do tego, co kandydat robił, więc opisanie dosłownie jedno, dwa, może trzy zdania przy każdym projekcie już pozwala mi w jakiś sposób po pierwsze dowiedzieć się, czy w ogóle to, co robił kandydat w danej firmie, jest tym, co uznajemy za wartościowe u nas, a z drugiej strony mogę już się jakoś przygotować do tej rozmowy i mieć w głowie, na czym ta rozmowa prawdopodobnie będzie się opierać. Więc jeżeli właśnie masz kolejne projekty, kolejne firmy, które wymieniasz w CV, to staraj się dosłownie kilkoma zdaniami przy każdej opisać, czym się tam zajmowałeś, zajmowałaś, tak żeby pokazać, że robiłeś na przykład właśnie utrzymanie, czy nowe feature'y, czy wdrożenia, po prostu, żeby pokazać, czym dokładnie się zajmowałeś w tej aplikacji. Druga sprawa dotyczy tych różnych gwiazdek czy numerków oceniających Twoje umiejętności na temat jakiejś technologii. Tutaj mogę powiedzieć, że jest to sprawa bardzo ryzykowna. Znaczy ogólnie nie powiedziałbym, że przeszkadzają, raczej bym powiedział, że może to być dla Ciebie duże utrudnienie, bo na przykład u nas znam osoby, które jeżeli widzą takie oceny, widzą takie gwiazdki, to widząc na przykład 5 na 6 albo 6 na 6 przy na przykład C Sharpie, czy nawet jakiejś innej technologii, która niekoniecznie jest związana bezpośrednio z tym stanowiskiem, lubią trochę takiego kandydata dokładniej przepytać. I naprawdę są to osoby, które już mają wieloletnie doświadczenie, które bardzo dobrze znają daną technologię. Także naprawdę potrafią znaleźć dużo ciekawych tematów, o których powinny móc porozmawiać z osobą, która się ocenia na 5 czy 6 gwiazdek w skali 6-gwiazdkowej, czy jakiejś 6-stopniowej, czy tam jakieś 9 na 10, czy coś tego typu. Także naprawdę lepiej jest takiej oceny nie wstawiać i będzie ta umiejętność po prostu wynikać z tego, w ilu projektach na przykład pracowałeś w C Sharpie, czy JavaScriptie, czy z Entity Frameworkiem, niż wstawiać właśnie takie gwiazdki i ocenić się na przykład na 4 na 6 i przez to na przykład dostać pytania, których się nie spodziewałeś, albo w drugą stronę po prostu zaniżyć swoje umiejętności już przed rozmową. Także jeżeli chodzi właśnie o wpisywanie takich ocen, jakiejś punktowej oceny tego, jak się zdasz na danej technologii, to raczej tego unikaj, chyba że naprawdę czujesz się bardzo pewnie, ale pewnie wtedy już z twojego doświadczenia ten fakt będzie wynikać. Kolejna sprawa to wymienianie technologii, jakie znasz.
Bo to może być podobna sytuacja jak z tą oceną, o której przed chwilą mówiłem, bo jeżeli poznałeś na studiach jakiś język programowania i tak naprawdę robiłeś w nim tylko te projekty na zajęcia, żeby zaliczyć jakiś przedmiot, to raczej nie wpisuj takiego jęjęzyka, a raczej bym powiedział, że na pewno nie wpisuj takiego języka, bo uwierz mi, na pierwszym pytaniu będziesz prawdopodobnie już miał problemy. Więc lepiej unikać takich rzeczy. A tak naprawdę CV, które zawiera mało technologii, ale ma, czy pokazuje doświadczenie, jakie w nich zebrałeś, jest dużo cenniejsze niż takie, które zawiera masę różnych skrótów czy różnych nazw, a tak naprawdę z tego wszystkiego pracowałeś tylko na przykład w 10% wymienionych zagadnień. Więc jeżeli pracujesz od 5 lat tylko w C Sharpie i na przykład ASP.NET, a masz wymieniony C Sharp, Java, Python, JavaScript, SQL i tym podobne rzeczy, no to raczej ciężko oczekiwać, że w tych wszystkich rzeczach będziesz faktycznie dobry, a może się okazać, że trafisz na osobę, która akurat będzie się znała na jakiejś dodatkowej technologii i może się okazać, że przypadkiem po prostu trochę gorzej wypadniesz w rozmowie, bo na przykład się okaże, że w firmie być może ktoś by się przydał, kto zna na przykład C Sharpa i C++, więc zobaczą, że masz tego C++ wpisanego w CV, no i na przykład zaproszę na rozmowę kogoś, kto ten język ogarnia i będą chcieli na przykład sprawdzić, czy będzie można cię przydzielić do różnych projektów. Także wpisuj w CV tylko to, tylko te tematy, tylko te technologie, tylko te frameworki, biblioteki, w których na pewno chciałbyś pracować, ewentualnie takie, w których czujesz się pewnie, albo chcesz po prostu pokazać, że nimi się interesujesz i na przykład są to jakieś niszowe technologie, a niepopularne technologie, które będą po prostu takim, powiedzmy, smaczkiem, jakimś takim punktem zaczepienia być może do rozmowy, no bo jeżeli będziesz znać na przykład, nie wiem, Haskella, czy no nie wiem, chociażby język Go czy Rust, no to prawdopodobnie jest duża szansa, że rekruter nie będzie cię z tego pytał w taki sposób, powiedzmy, złośliwy, ale gdzieś tam będzie chciał z ciekawości się dowiedzieć po prostu, co w tym robiłeś, jakie masz spostrzeżenia na przykład na temat jakiegoś nowego języka czy nowej technologii i faktycznie to wtedy może mieć sens, ale znowu warto, żeby to było poparte projektami, które po prostu robiłeś. Jeżeli mówimy o projektach, to zdecydowanie warto opisywać też projekty prywatne. Już kilka razy się zdarzyło tak, że Kandydat opisał po prostu kilka projektów, wymienił tam do kilku chyba nawet linki, po prostu pod którymi można je znaleźć, to były jakieś aplikacje webowe. Tak po prostu napisał, od kiedy do kiedy w nich pracował, opisał w kilku zdaniach, co tam się działo, w jakich technologiach pracował i mimo że to w żaden sposób nie było doświadczenie komercyjne, co w sumie dopiero wyszło później na rozmowie, to znowu miałem przed oczami CV, w którym widziałem jakieś doświadczenia, widziałem konkretny czas, w którym dana osoba, dany człowiek pracował, robił jakiś projekt i spokojnie takie doświadczenie mogłem zaliczyć do doświadczenia, które w pracy będzie na pewno docenione. Bo wiem, że ta osoba zrobiła coś, co faktycznie działa, coś, co można nawet zobaczyć, co oczywiście nie jest konieczne, bo nie zawsze są to projekty, które tak po prostu można zobaczyć. Dodatkowo miała na tyle takiego samozaparcia, czy takiej chęci pracy z kodem, że potrafiła rozwinąć jakieś swoje aplikacje. Oczywiście to nie musi być masa aplikacji, to nie musi być 10 czy 15 aplikacji. Wystarczy, że będzie jeden, ale fajny projekt, na temat którego będziesz mógł coś opowiedzieć. I to jest ważna sprawa, kolejny raz, że jeżeli masz tych projektów kilka, to wybierz po prostu te, o których chcesz porozmawiać, o których masz coś do powiedzenia. Bo jest szansa, że również będziesz o nie zapytany, tak samo jak będziesz zapytany o doświadczenie komercyjne, doświadczenie z innych firm. Więc tutaj dodatkowo podpowiem, że cokolwiek wpisujesz, jakiekolwiek doświadczenie wpisujesz w CV, to warto mieć przygotowane nawet bardzo krótkie odpowiedzi na temat tego, co tam robiłeś i na przykład co ciekawego się wtedy działo. Tak samo warto mieć wybrany jeden projekt, o którym chcesz opowiedzieć jako o projekcie najciekawszym i on powinien się znaleźć na pewno w Twoim CV, więc jeżeli uznajesz, że jakiś projekt dla Ciebie był ciekawy, a później go nie wpisujesz w CV, no to chyba coś jest nie tak, bo to znaczy, że nie chcesz się im za bardzo chwalić i tak naprawdę dopiero trzeba było to z Ciebie wyciągnąć, a powinieneś zdecydowanie pokazywać, że jest to coś, czym warto się pochwalić. Kolejna sprawa to jest umieszczanie linku do GitHuba. Jest to taki temat trochę kontrowersyjny, bo sporo programistów mówi, że nikt na to nie patrzy. Ja na przykład jestem osobą, która zawsze w te linki klika i tutaj mogę Ci dać podpowiedź, czy raczej odesłać Cię do wpisu, który poczyniłem jakiś czas temu na moim blogu. Link do niego znajdziesz w opisie tego filmu, gdzie opisałem, jak takie repozytorium na GitHubie przygotować, żeby nie było siary po prostu. Bo jeżeli zamieszczasz taki link, to zdecydowanie zapoznaj się z tamtym artykułem, bo może się okazać, że zamieszczenie go będzie dla Ciebie katastrofą, albo przynajmniej czymś, co trochę podważy Twoje umiejętności. Więc myślę, że jeżeli masz się czym pochwalić, jeżeli masz tego GitHuba, na którym faktycznie coś fajnego się znajduje, to na pewno warto to dodać, nawet jeżeli odczyta to 5% rekruterów i będzie to tylko przejrzane tak przez minutę, dwie, ale zawsze to będzie dodatkowy plus, tylko właśnie bardzo ważne, żeby to repozytorium, ten GitHub czy repozytorium na innym portalu był przygotowany naprawdę pod rozmowę, czy raczej pod pokazanie, że faktycznie coś rozwijasz, faktycznie, faktycznie czymś się zajmujesz. I ostatnia rzecz, która być może Cię trochę zaskoczy i z jednej strony jest związana z CV, a z drugiej strony jest to zupełnie coś innego, to jest profil na LinkedInie, bo na przykład w firmie, dla której pracuję, jest taka sytuacja, że często jeżeli potrzebujemy dużo programistów, czy potrzebujemy szybko znaleźć programistów, to dziewczyny z rekrutacji, bo akurat u nas są głównie dziewczyny, nawet nie proszą kandydata o przysłanie CV, tylko dostajemy po prostu wydruk z LinkedIna. Jeżeli się skontaktowały z kandydatem na LinkedInie, to po prostu dostajemy taki PDF właśnie pobrany bezpośrednio z LinkedIna. Jest tam taka opcja, chyba na pewno dla rekruterów, a nie wiem, czy każdy może takie coś sobie pobrać. Więc jeżeli przygotowujesz sobie CV i opisujesz w nim fajnie wszystkie swoje projekty, wszystkie swoje dotychczasowe prace, to jeśli tylko masz profil na LinkedInie, to zdecydowanie polecam Ci również jego uzupełnić i powpisywać tam to wszystko, co wpisałeś w swoim CV. Bo już nieraz się okazywało, że dostawaliśmy właśnie taki wydruk, na którym tak naprawdę niewiele było i tak naprawdę były tylko wpisane daty od do i nazwa firmy, w której ktoś pracował, a te social media jednak coraz częściej są również brane pod uwagę w trakcie rekrutacji i właśnie może się okazać, że być może CV masz przygotowane całkiem fajne, ale akurat rekruter na pierwszym miejscu, czy w takim pierwszym spojrzeniu patrzył właśnie na profil na LinkedInie i traktował właśnie ten profil jako twoje CV, bo skoro tam jesteś, to znaczy, że masz coś tam przygotowane. Więc taka porada a propos CV dotyczy właśnie LinkedIna, że warto tam uzupełnić te same informacje, przynajmniej te same informacje, które masz w swoim CV, a ponieważ LinkedIn przyjmie dużo więcej wiadomości, to nawet polecam Ci dużo lepiej opisać to wszystko, całe Twoje doświadczenie, te projekty, tak dokładnie, jak tylko jest to możliwe, jak tylko pozwala Ci umowa i wszelkiego rodzaju umowy o poufności i informowaniu o tym, czym się zajmowałeś i dla kogo pracowałeś. I tak naprawdę z mojej strony to tyle. Resztę, tak jak mówię, będę mógł dopiero wyciągnąć, jeżeli uda mi się porozmawiać z osobą zajmującą się rekrutacją i tym pierwszą selekcją programistów, ale myślę, że będzie to fajna, fajna druga część właśnie tego typu rozmowy. Jeżeli tylko się taka pojawi, to na pewno zamieszczę ją tutaj na YouTubie, więc jeżeli zasubskrybujesz ten kanał, to dostaniesz oczywiście powiadomienie, jeżeli tylko zaznaczysz ten dzwoneczek o powiadomieniach. Także takie informacje wrzucam na mój fanpage na Facebooku, do którego Cię również bardzo serdecznie zapraszam. Tak samo jak zapraszam Cię na mojego bloga, a do obu link znajdziesz w opisie tego filmu. A na dzisiaj to wszystko, dzięki wielkie za oglądanie i do następnego razu. Cześć!